Hej, witajcie! W dzisiejszym odcinku zabieramy Was do dzielnicy zwanej Górki w Tczewie i pokażemy Wam naszą najnowszą inwestycję. Zawsze Wam pokazywałem jakieś mieszkania z potencjalną inwestycją, a tym razem pokazuję Wam naszą i zobaczycie, jak to wygląda. Idziemy tutaj do biura sprzedaży, do pani, ponieważ inwestycja jest jeszcze w budowie. Pójdziemy, zobaczymy, jak już są daleko z tą budową naszego mieszkanka. To jest biuro sprzedaży, a to jest ten blok, do którego za chwilę pójdziemy sobie. Dobry. Pani Sabina jest? Ale błoto na budowie, ja nie mogę. Zobaczcie, jak to wygląda. Gościu mówi, patrzcie pod nogi. A wchodzimy do środka. Jesteśmy w hali garażowej. Wchodzimy do budynku. Tutaj będą piwnice. Ciemno, nic nie widać. I już jesteśmy na klatce schodowej. To jest parter. My idziemy na pierwsze piętro. Muzyczka gra. Chłopaki pracują. Jestem w mieszkaniu. Zobaczcie, jaki mam fajny hełm, żeby mi tu nic na głowę nie spadło. Teraz wam pokazuję tą kawalerkę przerobioną na dwa pokoje. Tu po lewej będzie łazienka. Jest ciemno. W sumie nic nie widać. Jak wchodzimy, jest łazienka. Tutaj po prawej stronie jest fajna wnęka. Będzie zabudowana pod sufit. Wtedy przechodzimy, mamy duży pokój z aneksem kuchennym. Tu będzie aneks po lewej stronie. Mamy ładne okno, wyjście na fajny, spory balkonik.
A po tej stronie postawimy tutaj kanapę i mamy wejście do malutkiej sypialenki. Tą ścianę właśnie postawiliśmy, deweloper nam wybudował tą ścianę i te wszystkie prądy i tak dalej, kable pociągnął. Dopłaciliśmy 8000 zł za to. Tak wygląda sypialnia, jest malutka, ale tutaj przyjdzie łóżko pod okno, jest kaloryfer pod oknem. W dużym pokoju również będzie kaloryfer pod oknem. A na tej ścianie w sypialni będzie szafa też, prawdopodobnie w zabudowie. Na tą całą ścianę przyjdzie taka duża szafa. Także będzie super. Są fajne tynki, jest gładziutko. Wymalujemy to i będzie super. Ale lokal będzie dopiero oddany pod koniec tego roku. Teraz wychodzę stąd. Opowiem Wam jeszcze parę rzeczy po drodze i idę na dół. Nieźle wygląda. Najważniejsze, że ściana stoi. Udało się podzielić kawalerkę na dwa pokoje.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Jesteśmy już na zewnątrz. Przeszliśmy po tych kałużach, po tym błocie jakoś. Pogoda dzisiaj kiepska. Oprowadził nas po budowie pan Hejnowski, to jest kierownik tutaj budowy. Pani Sabiny dzisiaj nie było, jest chora, była u lekarza i jakoś tam jej się przedłużyło. Ale blok wygląda fajnie. Kiedyś już pokazywałem Wam tą inwestycję, wtedy opowiadałem, że może zakupimy tutaj tą kawalerkę i tak właśnie było. Zakupiliśmy ostatnią kawalerkę, mieliśmy szczęście w sierpniu w zeszłym roku, 2023. Tam z tyłu widzicie, jak ten blok będzie wyglądał. Biały, fajne balkony. Dobra lokalizacja tutaj w Tczewie na górkach, jest tu wszystko dookoła. Są autobusy, są sklepy i tak dalej, różne usługi. Darmowa komunikacja w Tczewie. Także jest tutaj naprawdę fajnie, jest hala garażowa. Jest też dość tutaj miejsc postojowych. Będzie przed blokiem i tutaj przy ulicy będą też darmowe miejsca postojowe. Także jest tutaj fajnie.
Płaciliśmy tutaj jeszcze za metr w sierpniu z zeszłego roku 7000. Teraz pani Sabina mówiła, że mieszkania w tym kolejnym etapie będą kosztowały co najmniej 7600. To jest wzrost no prawie o 10% już w takim krótkim okresie. Nie wiadomo, jak te ceny będą wyglądały, jak się zacznie przedsprzedaż, ale na pewno nie będzie już taniej. I tak to wygląda. No mamy to, ta kawalerka ma 30 metrów, podzielona, tak jak widzieliście, tą ścianką. ZROBILIŚMY Z kawalerki dwupokojowe mieszkanie, małe dla singla lub dla pary na wynajem. Chcemy też tutaj wyciągnąć około 7% ROI z tej inwestycji. No i myślę, że będzie dobrze. Pod koniec tego roku na pewno nakręcę filmik, albo w trakcie wykańczania nakręcę film. A w tym za 2 miesiące ma rozpocząć się tutaj inwestycja w Tczewie przy dworcu, przy ulicy Gdańskiej, w które też prawdopodobnie zainwestujemy. Powoli wracamy, rozpadało się, musiałem uciekać do samochodu. Tutaj widzicie po lewej, jak będzie wyglądał ten budynek, jak będzie gotowy. Fajna inwestycja. Pokażę Wam jeszcze tutaj osiedle. W miarę nowe całe tutaj osiedle na górkach w Tczewie. A tutaj popatrzcie, konkurencja. Mały deweloper będzie budował również dom. Też już się informowaliśmy o tej inwestycji, ale będzie miał takie lokale nieciekawe. Kawalerki duże i nie można ich podzielić na dwa pokoje tak łatwo. Zawsze można, ale w tym przypadku to by była trudna sprawa. Tak to wygląda. Tutaj też się miało coś budować. Jedziemy. Tak wygląda to osiedle tutaj na górkach. Wyjechaliśmy z górek, teraz jedziemy jeszcze coś załatwić. Ania mówiła mi, że kierownik jej powiedział, że inwestycje planują już zakończyć pod koniec września. My mamy w umowie wpisane grudzień, że będą oddawać już nam klucze. Może uda się szybciej pozyskać to mieszkanko i wtedy będziemy wykańczać. Fajne, małe mieszkanie. Będzie super. Na pewno znajdziemy lokatorów. Mamy już kilka pomysłów na to mieszkanie. Powoli zakupujemy już różne materiały i tak dalej. Na pewno będzie to Super inwestycja, będziemy zadowoleni, nasi najemcy będą zadowoleni z lokalizacji, będą mieszkać w fajnym, nowym bloku w dobrej dzielnicy. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji i nowością jest, że możecie nas wspierać na naszym kanale. Kliknijcie na button obok subskrypcji i wtedy możecie nas wspierać. Dostaniecie jakieś fajne bonusy od nas i jakieś fajne specials. Zapraszamy. A na dzisiaj życzymy Wam jak zwykle przepięknego dnia.